Zapraszam do Piątki Deresza z Viki Gabor. Pięć krótkich pytań, krótkie odpowiedzi.
Okej.
Lecimy, tak? Nie boisz się, mam nadzieję.
Lecimy. Troszkę się boję teraz właśnie.
Piosenka, którą często śpiewałaś w dzieciństwie.
Czekaj, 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 czekaj. I Have Nothing, Whitney Houston. Mama mnie zmuszała.
<laughs> Słyszała.
<laughs>
Utwór, którego nie cierpisz.
Nie powiem tego na głos.
Mhm.
Jakby nie powiem tego na głos, ale jest dużo.
<laughs> Okej. Jest dużo. Dałabyś wiele, żeby wystąpić z...
Z Summer Walker.
Mhm.
Chciałabym z nim zaśpiewać. Bym zrobiła dosłownie wszystko.
Okej. Chciałabyś umieć śpiewać jak?
Ja nie chcę śpiewać jak nikt w sumie.
Okej. Jak Viki śpiewasz.
Tak.
Bardzo ładnie śpiewasz.
Dzięki.
Nigdy nie zaśpiewasz? A propos?
Disco polo.
<laughs> Disco polo. Nie pytam dlaczego, bo pewnie chcielibyśmy jakiś wykład. <laughs>
Nie, nie zaśpiewam. Jakby nic nie mam do ludzi, którzy tworzą disco polo. Przeważnie są to bardzo, bardzo mili ludzie, ale jakby to nie jest mój klimat, nie?
Fajnie.
Więc jakby raczej nigdy nie zrobiłam disco polo.
Słuchajcie, niech się Viki nie zmienia, niech będzie taka, jaka jest. Bardzo wam dziękuję. Viki, tobie dziękuję za gościnę po raz kolejny.
Dziękuję.
Do zobaczenia w następnych.
Do zobaczenia.